Siemano, siemano, w pierwszym odcinku z Robloxa. Tak, z Robloxa. W pierwszym odcinku dzisiaj będziemy grać w Brookhaven. W pierwszym odcinku z Robloxa. Tak. Czekajcie, to muszę przyciszyć. Jak widzicie, wszystko mi się jeszcze nie zdążyło załadować. Czekajcie, widzę, muszę to sprawdzić. O, teraz. Teraz dopiero. Teraz dopiero. Możesz to wyciszyć? Patrzcie, widzowie, jak to lata bokiem. Tak normalna B M A. Łysą głowę i będziesz zakochana. Ty, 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 ty. Czy ty mnie nagrywasz?
Nie.
O Jezu.
Nie doczeka się. Kochana. Moja kochana.
Cicho, bo to będzie na odcinku. A ja mam łysą. Jezus go... Jezu, gościu, co ty... Jezus, przez gościa myślałem, że wpadłem pod ziemię.
Wpadłeś pod ziemię?
Gdzie, kurde, gościu stał, kurde, na Brookhaven ten. Na dachu ja się w niego wbiłem, myślałem, bo tak lekko samochód mi się bił ziemię, ale się na, na, na dach wyprostował. Co jest tu dom można postawić? Ty, nie wiedziałem. O, żeś. Szlak. Niech cię błogosławi Bóg. Ja może później jutro wstawię odcinek, może jutro zrobię odcinek z Minecrafta.
Matko. I ziom. Teraz trochę wam driftów pokażę. Tylko muszę, tylko muszę wyjechać na ulicę. Trochę driftów wam pokażę. Eo, eo. O kurna. Żebym driftem wszedł w zakręt. Czekaj, czekaj, czekaj. Eo, eo, o, u, drifty, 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 drifty. Matko, helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter, helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter, helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter. Helikopter. Patrz. Ej, zobacz, helikopter. Zobacz, helikopter. Ej. Ej. Ej, helikopter robię, zobacz.
Tego chcesz helikopter.
Zobacz, helikopter.
Daj mi to lata.
Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter. Dobra, dobra, ja to już dobra ustalę to normalnie, bo zaraz to, to zacznie driftować, także... Dobra, lecimy po samolot. Bo mam ten Game Pass, co może polecę samolotem. Lecimy, widzę, po samolot. Nie, może gdzieś dwudziestominutowy odcinek, później go wstawię i jutro zrobię odcinek z Minecrafta. Dobra, dobra, blokujemy samochód. Cici. I będziesz zakochana. To lata, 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 wsiadaj mała w Mercedesa, a nie Fiata. A ty głupia, głupia, głupia ma. Zamknij te drzwi. Albo dobra, otwórz, otwórz, bo będę wylatywał. Otwórz, Putin. No i super. To żem narobił. No otwórz te wrota. W drogę, w drogę.
Ło, kurde. Ty tego się opanować nie da, tego to jest diabeł. To jest diabeł. Wow, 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 wow. Tego się opanować kobieto nie da. Panowie, rozbijemy się, uwaga! Potrzebna straż pożarna, ty to jest diabelstwo. Nie mogę tego opanować. Szatanie! Szatan kurna. Ło. Tam. W drogę, w drogę. Bum. Ale samolot gdzie rąbnął? Gdzie przeszłem przez drzwi. Abym był kurde niewidzialny. Nie, gościu ten dalej tutaj leży. Gościu, pobudka! Ty samolot gdzieś wypierdzieliło. Czekaj, czekaj. Ile już minut odcinka? Dobra, tyle. No ja muszę to robić na F jedenaście. Czekaj, czekaj, bo to ktoś coś do mnie napisał. Czekaj, czekajcie, bo ktoś mi tu coś napisał. Czekaj, czekaj, bo mi ktoś coś tutaj napisał. Brr, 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 patapim. Matko bosko. Tylko żeby mi praw autorskich nie wywaliło. Bo mi się to przez przypadek włączyło.
O nie.
Dołączył.
Puszy Games.
Dalej było w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć. Ja w ogóle podgłosiłem mikrofon.